Szczęść Boże, witam Was serdecznie i pozdrawiam. Dziś już wtorek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Moi drodzy, pewnie każdy z nas spotkał się kiedyś już z sytuacją, w której ktoś mówi nam, co mamy robić, jak mamy postępować i wiemy, rozumiem, rozumiemy, że on ma rację, że to jest dobre, co on mówi, ale jednak nie chcemy tego zrobić, bo na przykład jest to trudne czy wymagające, a z drugiej strony osoba, która nam to mówi, sama tego nie wypełnia. Czasami słyszy się takie zdanie, najpierw sam zacznij to robić, tak postępować, a potem ucz innych i tak dalej. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, słuchajcie tego, co mówią uczeni w piśmie i faryzeusze, słuchajcie, oni mają rację, uczą was zachowywać prawo, ale nie naśladujcie ich czynów. Ich czyny nie idą za ich słowami, ich czyny nie idą za nauką, którą głoszą, ich czyny nie idą za nauką, która jest dobra, która pochodzi od Boga. Trzeba nam mieć takie rozeznanie, co pochodzi od Pana Boga, a co jest tylko ludzkie. I nawet jeśli oni nie zachowują, ale uczą żyć po Bożemu, to żyjmy tak. Czasami ktoś może powiedzieć, no ksiądz na kazaniu nam mówi, co mamy robić, a sam żyje tak czy inaczej. Czasami jakaś siostra czy ktoś inny nam powie, że mamy tak postępować, a on żyje inaczej. Nieważne. Pan Jezus mówi, jeśli to jest dobre, jeśli to jest po Bożemu, to słuchajcie ich, ale nie naśladujcie. W dzisiejszej Ewangelii dotyczy to takiego wywyższania się, robienia czegoś dla pozoru, dla bycia zauważonym. Pan Jezus nas przez tym przestrzega. Mamy być pokorni, służący innym, tak jak robił to Jezus Chrystus. Nie robić nic na pokaz, nie wywyższać się ponad innych, ale stawać w pokorze, w postawie służby wobec drugiego człowieka, wobec każdego potrzebującego. To jest droga ewangeliczna. To jest właśnie ta droga, na którą dzisiaj wskazuje nam Pan Jezus. Trzeba nam znać Ewangelię, trzeba nam znać Jezusa Chrystusa, trzeba wiedzieć, jak On postępował, by samemu tak postępować, by samemu żyć tak, jak On żył. Nie jest to łatwe. Jego droga nie była drogą łatwą. To była droga krzyża, pamiętajmy, droga służby każdemu drugiemu człowiekowi. I właśnie na taką drogę zaprasza nas Pan Jezus. Trudna, ale piękna. I droga, która jest bezpieczna, bezpieczna, bo prowadzi do celu, jakim jest niebo, do celu, jakim jest życie wieczne. Jak zawsze życzę i wam, i sobie tego, byśmy zawsze taką drogą szli i do wiecznego szczęścia w niebie dotarli i tam się mogli spotkać. Pozdrawiam bardzo serdecznie.